Cuda, których doświadczamy najczęściej, bo uważam, że cuda to nie jest tylko kwestia konferencji i tych najbardziej spektakularnych sytuacji, ale tego, że kiedy zawierzamy Bogu, różne rzeczy dzieją się przez działanie Boga w naszym życiu. I mam takie przekonanie, że wiecie, z cudami jest trochę tak, że to jest coś wyjątkowego i spektakularnego, a z drugiej strony Bóg przybrał w jakiś sposób taką strategię, że żeby wierzyć w Niego, musi być ten element wiary. Czyli czasami możemy spojrzeć na tą samą sytuację, kiedy, nie wiem, ja jestem w jakimś kryzysie, wali mi się, nie wiem, sytuacja rodzinna, jeśli chodzi o moje, nie wiem, finanse, moją pracę i nagle wszystko zaczyna przybierać inny kierunek, pojawiają się cudowne okazje, nie wiem, przychodzi nagle przebaczenie w moim domu, dzieje się coś wyjątkowego i ktoś inny spojrzy na to z boku i powie, no dobra, no to można wyjaśnić tak, inaczej. A ja wiedząc, z kim idę, mając tą wiarę, wiem, że Bóg ingerował w całą tą sytuację i mogłem doświadczyć cudów w moim życiu.